Czy kiedykolwiek odczuwałeś ciężar lęku, pustkę niepokoju lub strach, który odbiera ci spokój? Dziś w cudownej modlitwie o pokój w duszy i sercu możesz znaleźć pokój w Bogu. On chce ulżyć w twoim bólu i przynieść ci spokój. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzach, co cię ciężko obciąża w sercu. Panie Boże mój, Stwórco wszystkiego, kochający Ojcze i nieskończone źródło pokoju, staję przed Tobą z pokorą w tym momencie, aby rozpocząć cudowną modlitwę o pokój w duszy i sercu. Całym moim sercem proszę Cię, Panie, abyś w tej chwili dotknął mojego serca swoją świętą i potężną miłością. Niech Twoja łagodna i dobra ręka sięgnie głęboko w moją duszę i przyniesie pokój głęboki i trwały. Pokój, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie i uspokoi burze, które czasem rodzą się w moim wnętrzu. Chwalę Cię, Boże, bo wiem, że Ty jesteś jedynym, który potrafi uciszyć wzburzone wody mojego serca i poprowadzić mnie do miejsca odpoczynku i spokoju. Dziękuję Ci, Panie, z całym moim sercem za Twoją nieustanną obecność w moim życiu. Nigdy mnie nie opuściłeś, nawet w najciemniejszych dniach, nawet gdy czułem się zagubiony lub niezdolny dostrzec Twoje światło. Twoja niewymierna miłość mnie podtrzymywała, podniosła i dała mi siłę, by iść dalej, i za to Cię chwalę. Dziękuję Ci, Ojcze, bo przy każdym kroku, każdej łzie, każdym momencie wątpliwości lub radości byłeś przy mnie, trzymając mnie swoją wieczną troską. Twoja wierność jest skałą, na której opieram moje zaufanie, a Twoja miłość jest schronieniem, w którym znajduję bezpieczeństwo. Niech moje życie będzie odzwierciedleniem tej wdzięczności, żywym świadectwem Twojej niezmiennej dobroci. Wołam do Ciebie, Panie, z całą szczerością mojego serca, abyś uleczył wszelki niepokój, który wciąż brzmi w mojej duszy. Ty znasz każdy zakamarek mojego istnienia, każdą ukrytą ranę, każdy ciężar, który noszę w ciszy. Proszę, aby Twój Duch Święty przyszedł jak łagodna i potężna maść, napełniając mnie spokojem, który dotknie każdej części mnie, która jest zmęczona, zraniona lub niespokojna. Weź, Panie, wszelki lęk, który czasem mnie paraliżuje, wszelką niepokój, który odbiera mi sen, wszelką niepewność, która zamazuje moje myśli i przekształć je w pełne zaufanie do Ciebie.
Niech Twój pokój, który jest doskonały i pełny, wypełni każdą pustkę, którą te troski pozostawiły, przynosząc mi ulgę i odnowienie. Proszę Cię, Panie, abyś oddalił ode mnie wszelkie emocjonalne napięcia, które nagromadziły się jak ciemne chmury nad moim umysłem. Niech negatywne myśli, destrukcyjne wątpliwości i bolesne wspomnienia zostaną rozpuszczone przez światło Twojej miłości. Ty jesteś Bogiem, który uspokaja wiatry i fale, i wierzę, że możesz uspokoić także burze, które wstrząsają moim wnętrzem. Niech Twój łagodny głos, który mówi: uciszcie się i wiedzcie, że ja jestem Bogiem, zabrzmi w moim duchu, uciszając wszelki hałas, który odbiera mi pokój. Daj mi, Ojcze, łaskę, bym dostrzegał coś więcej niż tylko okoliczności, bym skupił moje oczy na Tobie i znalazł odpoczynek w Twojej suwerenności. Oddaję Ci, Panie, wszystkie troski, które ciążą na moich ramionach. Ty znasz każdą z nich, te, które wymawiam na głos i te, które trzymam w tajemnicy, te, które sprawiają, że wzdycham i te, które sprawiają, że boję się jutra. Kładę je teraz u Twoich stóp, wiedząc, że Ty jesteś Bogiem, który nosi ciężary swoich dzieci. Wołam o Twoją pomoc, mój Zbawco, aby znaleźć ulgę w Twoich ramionach miłości. Proszę, bym mógł puścić to, czego nie mogę kontrolować i zaufać w pełni Twojemu doskonałemu planowi dla mojego życia. Naucz mnie, Panie, odpoczywać w Tobie, nie nosić tego, co należy do Twoich rąk i żyć z lekkością, która płynie z prawdziwej wiary. Błagam Cię, Boże mój, abyś jeszcze bardziej objawił swoją miłość i miłosierdzie w moim życiu. Niech będę mógł je odczuwać w sposób namacalny, jak rzeka, która płynie i przywraca wszystko, czego dotknie. Przywróć równowagę mojemu wnętrzu, Panie, przynosząc siłę tam, gdzie jest słabość i jasność tam, gdzie jest zamieszanie. Niech Twoja obecność będzie światłem, które mnie prowadzi, kotwicą, która mnie trzyma i tarczą, która mnie chroni. Dotknij mnie swoją mocą przemieniającą, abym został odnowiony w duchu, umyśle i sercu, odzwierciedlając Twoją chwałę we wszystkim, co robię. I z gorącym sercem proszę Cię, Panie, o pokój wewnętrzny. Pokój, który nie będzie tylko chwilowy, ale który zapuści głębokie i niezachwiane korzenie w moim istnieniu. Niech boski spokój, który pochodzi od Ciebie, stanie się solidnym fundamentem w mojej duszy, odpornym na burze życia. Niech każdego dnia będę żył z pewnością, że jestem bezpieczny w Twojej miłości, prowadzony przez Twoją mądrość i podtrzymywany przez Twoją łaskę.
Uczyń mnie naczyniem Twojego pokoju, Panie, abym mógł go przekazywać innym, niosąc światło tam, gdzie panuje ciemność i nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz. Panie, ufam Tobie. Przygotowuję się teraz, składając to oddanie, aby kontynuować tę modlitwę z jeszcze większą wiarą i oddaniem, wiedząc, że słuchasz każdego słowa i że Twoja odpowiedź już jest w drodze. Niech ten moment wołania będzie początkiem drogi zaufania, gdzie nauczę się całkowicie polegać na Tobie, oddać się w Twoje ramiona i żyć w pełni pokoju, który tylko Ty możesz dać. Panie Boże mój, Ojcze nieskończonej dobroci i wiecznej miłości, kontynuuję cudowną modlitwę o pokój w duszy i sercu, z otwartym sercem pełnym nadziei w Tobie. Proszę Cię teraz, z całą pokorą i szacunkiem, abyś napełnił moje serce Twoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ten boski pokój, którego umysł ludzki nie jest w stanie pojąć, ale który dusza rozpoznaje jako dar prosto od Ciebie, mojego Zbawiciela. Wołam, aby zstąpił na mnie jak łagodny deszcz, zalewając każdy zakamarek mojego istnienia, przynosząc ulgę i odpoczynek tam, gdzie wcześniej był niepokój. Niech ten pokój, Panie, będzie jak spokojna rzeka, która płynie we mnie, zabierając wszelkie burze i zostawiając jedynie spokój, który pochodzi od Ciebie. Błagam Cię, Boże mój, aby ten pokój otoczył moją duszę całkowicie. Rozprosz, Panie, wszelkie zakłócenia, które wciąż opierają się wewnątrz mnie, wszelkie troski, które próbują zabrać moją radość, wszelkie burze, które grożą mojej wierze. Niech Twoja potężna obecność stanie się odczuwalna, uspokajając fale, które wstrząsają moim duchem i przywracając mnie do Twojej świętej równowagi. Ty jesteś Bogiem, który uspokaja morza i milczy burze, i wierzę, że możesz zrobić to samo we mnie. Weź mnie w swoje ramiona, Ojcze, i pozwól mi odpocząć w pewności, że wszystko jest pod Twoją suwerenną kontrolą. Proszę Cię, Panie, abyś pomógł mi ufać Tobie we wszystkich okolicznościach życia. Naucz mnie oddać całkowitą kontrolę w Twoje ręce. Nie trzymać się mocno za lejce mojego losu, jakbym mógł nosić świat sam. Chcę nauczyć się puszczać, odpoczywać w Twoim doskonałym planie, wiedząc, że Ty jesteś autorem mojej historii i że nic nie umknie Twojemu wzrokowi. Daj mi łaskę, abym mógł oddać się Tobie i chodzić w wierze, a nie w tym, co widzę, wierząc, że Twoja wola jest zawsze dobra, doskonała i przyjemna.
Niech będę mógł powiedzieć z przekonaniem: Panie, ufam Tobie, nawet gdy nie rozumiem drogi. Przyznaj mi, Boże, siłę i mądrość, aby stawić czoła wyzwaniom, które pojawią się przede mną. Niech moje serce pozostanie spokojne i mocne, nawet gdy burze życia uderzą w mnie z całej siły. Wzmocnij mnie, Panie, abym się nie załamał i oświeć mnie swoją mądrością, bym wiedział, jak działać w każdej sytuacji. Nigdy nie zapominaj, że jesteś przy mnie we wszystkich bitwach, walcząc za mnie, podtrzymując mnie swoją potężną ręką. Z Twoją siłą mogę stawić czoła każdemu gigantowi, z Twoją mądrością mogę znaleźć drogę do pokoju pośród chaosu. Wstawiam się teraz, Panie, aby Twój Duch Święty przyszedł z obfitym pocieszeniem do mojego serca. Niech On, obiecany pocieszyciel, przywróci każdą część mojego życia, gdzie ból pozostawił ślady, gdzie desperacja próbowała zagościć, gdzie smutek zaciemnił Twoje światło. Wołam o Twoje boskie uzdrowienie, o Twoje odnowiające dotknięcie, aby każda rana została przemieniona w świadectwo Twojej miłości. Niech Duch Święty tchnie nowe życie we mnie, przynosząc ulgę, nadzieję i pewność, że w Tobie jestem więcej niż zwycięzcą. Proszę, Panie, aby moja dusza poczuła się bezpieczna w Tobie. Niech w każdej cząstce mojego bytu będę wiedział, że Ty jesteś źródłem wszelkiego pokoju, wiecznym schronieniem, gdzie znajduję ochronę. Twoja łaska jest wystarczająca dla mnie i w niej się umacniam. Niech to poczucie bezpieczeństwa otacza mnie jak tarcza, oddalając wszelki strach i wątpliwości, pozwalając mi żyć z ufnością dziecka ukochanego przez swojego niebiańskiego Ojca. Ty jesteś moją skałą, moim silnym zamkiem, a w Tobie znajduję odpoczynek, którego moja dusza tak pragnie. Oświadczam, Panie, że nawet w momentach niepewności będę się schronił w Tobie. Kiedy pytań będzie wiele, a odpowiedzi mało, kiedy przyszłość będzie niepewna, a teraźniejszość przyniesie niepokój, pobiegnę do Twojej obecności. Będę szukał Twojego oblicza, bo tam znajdę prawdziwą spokojność. Niech moje życie będzie ciągłym wołaniem o Twój pokój, żywym świadectwem Twojej siły i wewnętrznej równowagi, które mnie podtrzymują. Niech będę mógł mówić w każdym czasie: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie.
Panie Boże, mój Ojcze wszelkiej łaski i źródło wszelkiego pokoju, dochodzę teraz do końca tej cudownej modlitwy o pokój w duszy i sercu z sercem pełnym wdzięczności. Dziękuję Ci, Panie, za pokój, który już teraz przynosisz do mojego serca. Nawet podczas gdy słowa wychodzą z moich ust, czuję Twój delikatny dotyk, który uspokaja moją duszę, cichąc moje niepokoje i napełniając mnie spokojem, który pochodzi tylko od Ciebie. Chwalę Cię, mój Zbawicielu, ponieważ Twoja obietnica jest wierna, a Ty słuchasz wołania swoich dzieci. Dziękuję, że dajesz mi pewność, że nie jestem sam, że Twoja obecność jest ze mną, przynosząc ulgę i odnowienie w każdej chwili. Dziękuję Ci, Panie, za Twoje miłosierdzie, które łagodzi ciężary, które noszę. Ty w swojej nieskończonej miłości bierzesz ciężar moich ramion i uczysz mnie odpoczywać w Twojej doskonałej trosce. Każdą troskę, którą Ci oddałem, każdą łzę, którą wylałem, przyjąłeś z współczuciem i dlatego Cię chwalę. Dziękuję za Twoją stałą obecność, która pociesza mnie w chwilach trudności, gdy droga wydaje się ciemna, a sił brakuje. Ty jesteś moim bezpiecznym schronieniem, moją niezachwianą fortecą, a w Tobie znajduję pocieszenie, którego świat nie może mi dać. Twoje miłosierdzie jest nowe każdego ranka i za nie żyję z wieczną wdzięcznością. Proszę Cię teraz, Panie, abyś nadal wzmacniał mnie dzień po dniu. Niech pokój boski, który doświadczam w tej chwili, nie będzie tylko chwilowym momentem, ale niech rośnie w moim życiu jak bujne drzewo, którego korzenie sięgają głęboko w Ciebie. Niech ten pokój wpływa na moje relacje, przynosząc harmonię tam, gdzie wcześniej była niezgoda, cierpliwość tam, gdzie była niecierpliwość, a miłość tam, gdzie była oziębłość. Niech prowadzi moje wybory, pomagając mi decydować mądrze i żyć zgodnie z Twoją wolą. Niech moja droga będzie oznaczona tym pokojem, odzwierciedlając Twoje światło w każdym kroku, który stawiam, aby inni mogli zobaczyć Twoją chwałę we mnie. Oświadczam, Panie, że całkowicie ufam Twojemu zaopatrzeniu w moje życie. Ty jesteś Bogiem, który zaspokaja wszystkie moje potrzeby, który zna każdy szczegół mojego serca i który planuje każdy krok mojej przyszłości. Oddaję się Tobie bez zastrzeżeń, wiedząc, że Twój pokój będzie ze mną zawsze, zarówno w chwilach spokoju, gdy wszystko płynie łagodnie, jak i w burzach, kiedy wiatry mocno wieją, a fale grożą mnie przewrócić. W każdym czasie wybieram Twoje ramiona jako moje schronienie, Twoje słowo jako moją kotwicę i Twoją miłość jako moje wsparcie.
Twój pokój jest moim dziedzictwem i w nim umacniam się z niezachwianą wiarą. Błogosławiony bądź, Panie, za Twoją moc odnowienia, uzdrowienia i odnowienia każdego dnia. Ty jesteś Bogiem, który bierze kawałki złamanego serca i przekształca je w coś pięknego. Jesteś boskim medykiem, który uzdrawia rany duszy, restaurowaczem, który przynosi życie tam, gdzie była śmierć. Każdy dzień, w którym budzę się pod Twoją troską, jest dowodem na Twoją odnowicielską moc i dlatego Cię uwielbiam. Chwalę Cię, bo Twoja ręka jest nade mną, chroni mnie przed wszelkim złem, prowadzi mnie z pewnością i napełnia mnie swoją siłą. Twój boski dotyk w moim sercu i mojej duszy jest największym darem, jaki mogłem otrzymać i za niego dziękuję Ci całym moim sercem. Kończę tę modlitwę, Panie, słowami uwielbienia i wiary. Jesteś godzien wszelkiej chwały, Królu Królów, Panu Panów, Alfie i Omedze. Uwielbiam Cię, ponieważ jesteś święty, sprawiedliwy i dobry. Uwielbiam Cię, ponieważ Twoja obecność jest moją radością, Twój pokój jest moją fortecą, a Twoja miłość jest moim powodem do życia. Niech pokój Boży, który pochodzi od Ciebie i który przewyższa wszelkie zrozumienie, zawsze będzie moim przewodnikiem, prowadząc mnie drogami spokoju i miłości. Niech nigdy nie oddalę się od Ciebie, ale z każdym dniem zbliżam się do Ciebie, szukając Twojego oblicza i żyjąc dla Twojej chwały. Oświadczam z solidną i niezachwianą wiarą, że Twój pokój będzie panował we mnie na zawsze. Nie ma burzy, która zabierze tę pewność, nie ma wątpliwości, które zachwieją tym zaufaniem, nie ma ciężaru, który przewyższy Twoją łaskę. Jestem Twój, Panie, a w Tobie znajduję wszystko, czego potrzebuję. Dziękuję, że mnie wysłuchałeś, że mnie kochasz i że mnie przemieniasz. Niech Twój pokój będzie na zawsze moim przewodnikiem, a moje serce na zawsze będzie Twoje. Amen.